Mam już dosyć tej paplaniny.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Diego powiedział, że jestem już gotów, by spotkać się z Gomezem.
To ja o tym zadecyduję.
I co zdecydowałeś?
Mm, muszę przyznać, że całkiem nieźle sobie poradziłeś. Niech będzie. Możesz stanąć przed Gomezem. On podejmie ostateczną decyzję co do twojego przyjęcia. Od tej pory musisz radzić sobie sam, chłopcze.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Stój!
Spokojnie, rozmawiałem z Torusem. Powiedział, że mogę wejść.
Zapamiętałem sobie twoją twarz, koleś. Jak zaczniesz rozrabiać, szybko się z tobą rozprawię. Lepiej.
Myślałem.
To nie mój problem.
Czekaj! Czego tu szukasz?
Chcę wejść do środka.
Kpisz sobie ze mnie, czy co?
Może zapytasz Torusa?
Zapytam. Jeśli łżesz, już po tobie.
Czy to znaczy, że mogę wejść?
Tak. Rusz się wreszcie!
Co mogę dla ciebie zrobić?
Chcę się zobaczyć z Gomezem. Torus powiedział, że mogę zostać cieniem.
Dobrych ludzi nigdy nie za wielu. Chyba masz wystarczająco równo pod sufitem. Możesz się nam przydać. Zabiorę cię do Gomeza. Chodź za mną. Tylko niczego nie dotykaj.
Może.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
W dzisiejszych...
Gomez jest tam. Jeśli nie okażesz mu należnego szacunku, osobiście nauczę cię dobrych manier. Zrozumiano? Zejdź mi z drogi!
Kiedyś...
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
To się chyba nigdy nie skończy.
Przychodzę zaoferować swoje usługi.
A dlaczego myślisz, że potrzebuję twoich usług?
Przeszedłem test zaufania, a Torus twierdzi, że się nadaje.
Gdyby tak nie było, nie dostałbyś się tutaj żywy. Mam nadzieję, że stać cię jeszcze na więcej.
Teraz w jego skórze.
Myślałem,
Przemierzyłem sporą część kolonii i mam kontakty we wszystkich obozach.
No, to się może przydać. Z kim konkretnie utrzymujesz kontakty?
Od razu wiedziałem, że będą...
Z Cor Kalomem.
I?
Z kilkoma balami w obozie bractwa.
I?
Z Laresem.
I?
To nie mój problem.
Z kilkoma łobuzami z nowego obozu.
I?
To już wszyscy z tych ważniejszych.
Nieźle, jak na żółtodzioba. Dostaniesz swoją szansę.
Ludzie zawsze gadają.
To znaczy, że jestem jednym z was?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Właśnie tak. Witaj w drużynie, chłopcze.
Ot co?
Kruk wprowadzi cię w szczegóły.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Witaj!
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Gomez powiedział, że się nadaje.
Świetnie. Tak się składa, że możesz od razu udowodnić, na co cię stać.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jest dla ciebie robota. To nie powinno być dla ciebie trudne, jeśli rzeczywiście masz kontakty, o jakich mówiłeś.
Nie było to muszę. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Co mam zrobić?
Prowadzimy intensywną wymianę handlową z bractwem, co nie znaczy, że im do końca ufamy.
Ludzie zawsze gadają.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Idź na bagna. Kiedy dotrzesz do obozu bractwa, miej uszy i oczy szeroko otwarte. Każdy strzępek informacji może się okazać niezwykle cenny. Im więcej wywęszysz, tym lepiej.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ta misja wymaga odrobiny taktu, jeśli wiesz, co mam na myśli.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Bez obaw. Postaram się ich nie rozzłościć.
Wiedziałem, że się zrozumiemy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj.
Mam już do... Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się chyba nigdy nie skończy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie mój.
Czekaj!
Pewnie masz rację.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Że to się skończyło już dawno temu.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
To już się więcej nie powtórzy.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej. Niech śniący macie w swojej opiece.